Halo, jestem w obrazie, jestem nie kin, kino nocne, kino nocne samochodowe. Oczywiście. Dzień dobry, witam ponownie. Moi drodzy, przenieśliśmy się z powrotem nad Jezioro Zaleskie. Jak już w innych materiałach to również powtarzałem, że mam nadzieję, że to będzie jedno z moich ulubionych miejsc, dlatego że e, przystępujemy do ogłoszenia przetargu. Miasto, Urząd Miasta przystępuje do tego. Już zostały opublikowane informacje na temat prac końcowych, także osiem milionów złotych na plażę. Nie, o, niestety tutaj chyba nie wchodzi w grę woprówka. I tutaj jakby mógł pan operator pokazać, jaką woprówkę chcą zostawić ci radni, którzy nie przegłosowali, którzy wycofali propozycję burmistrza na tą woprówkę tutaj na palach, już, że tak powiem, z nowszymi technologiami. Tak, to ta, to ta woprówka. Wróciliśmy tutaj, tak jak mówiłem, moje ulubione miejsce, ale jedziemy dalej po to, żeby pokazać Państwu. A chciałem wspomnieć jeszcze, te trzciny mam nadzieję, że będą na lato jakoś usunięte, no bo za bardzo byśmy chyba nie chcieli tutaj się kąpać z takimi przygodami, także o to się postaramy. Czy będę radnym, czy nie będę, myślę, że spokojnie zapraszam Państwa do kontaktu, z przyjemnością pomogę, tak jak mogłem pomóc przez te ostatnie kilka lat. A my udajemy się dalej i wybierzemy wieża ciśnień czy przedszkole, bo to też elementy, które udało się zrealizować, czy ulica Polna, tam gdzie co niektórzy z radnych mimo blokowania i opóźniania inwestycji robili sobie filmiki czy też zdjęcia i, że tak powiem, populistycznie wykorzystywali to jako swoją propagandę przedwyborczą.
Wybudowano szesnaście lokali mieszkalnych, w tym lokale przeznaczone dla osób z niepełnosprawnością oraz garaże i miejsca postojowe.
Przemieszczamy się dalej. I kochani, po prawej stronie rozbudowa przedszkola, przedszkola przy szkole numer dwa w Złotowie i otrzymaliśmy tutaj trzy miliony czterysta z Nowego Ładu. Projekt został wykonany ze środków norweskich. Także to kolejna inwestycja z poprzedniej kadencji, z tej upływającej kadencji. A ja myślę, że możemy się przenieść teraz po kolei do następnego miejsca związanego bardziej już z taką relaksacyjną strefą. I przenieśliśmy się tutaj, drodzy Państwo, parking przy ulicy Mokrej, parking, podobno z którego nikt nie korzysta i podobno który jest tak nieudaną inwestycją, jak to mówią radni, którzy nie za bardzo tutaj optowali za tym Moi drodzy, w ogóle piękne miejsce, bo można tutaj telebim tylko postawić, zrobić kino nocne, jeżeli oczywiście mieszkańcom by nie, nie przeszkadzało. Moi drodzy, kolejna inwestycja, no parking to jedna z inwestycji zrealizowana podczas tej kadencji, ale co ważniejsze, ze środków norweskich. I teraz pokażę, w którym miejscu tężnie, tężnie solankowe. Nie odjedzie samochód, nie odjedzie chyba. Moi drodzy, tam, w tamtym miejscu, za chwilę do niego przejdziemy, już rozpoczęta inwestycja, czyli tężnie, na które mam nadzieję okoliczni sąsiedzi będą mogli nas odwiedzać i nie tylko. I oczywiście dla mieszkańców mamy duży parking, można sobie swobodnie zaparkować, zawsze był problem. Ludzie zostawiali przy ulicy Mokrej dużo aut, które blokowały przejazd, więc no prosilibyśmy, żeby jak najbardziej korzystać z tego miejsca. Pokażmy teraz inwestycję, która jest po mojej prawej stronie i tu, moi drodzy, będziemy zapraszali Was właśnie na spacery, na relaks, a później piętro wyżej na zakupy. Plac zabaw niedaleko. Polna piętnaście, tu się przenieśliśmy. Kolejny budynek komunalny oddany, bo był oddany jeszcze budynek przy kościele szkolnym. No a co do tego budynku, chciałbym tutaj tylko wspomnieć, że tu też co niektórzy reklamowali się, pokazując, jak dbali o inwestycje w Złotowie, mówię o radnych, o kandydatach, a tak naprawdę y, bardzo często dochodziło do tego, że był opóźniany proces realizacji tej inwestycji poprzez właśnie głosowanie. Dofinansowanie ponad cztery miliony, kwota całkowita ponad pięć milionów, pięć milionów sto dwadzieścia, nie chciałbym tutaj przekłamać. I moi drodzy, kolejna inwestycja, przenosimy się do wieży ciśnień. Wow, tam trzeba było wzlecieć, ale mamy takie zdjęcia z lotu ptaka. Już teraz światło troszeczkę nam uciekło, ale jeszcze zdążyliśmy, moi drodzy. Za nami wieża ciśnień, biuro karier, które zostało również sfinansowane ze środków norweskich. Biuro karier, czyli cel jaki ma? Ma taki, aby konsultować przedsiębiorców, firmy, które mogą dać pracę młodym ludziom, którzy chcieliby zostać w naszym mieście, którzy jeszcze nie wybrali na przykład szkoły średniej. Biuro znajduje się tam więcej. Zaraz przejdziemy do tego, żeby zobaczyć na tablicy, jak wyglądało to kwotowo, jeśli chodzi o dofinansowanie. dwa miliony osiemset sześćdziesiąt cztery tysiące pięćset dwadzieścia trzy. Taka kwota dofinansowania, moi drodzy. Pokaż, żeby nie było. Jak już mówiłem, z lotu ptaka troszeczkę inny dostaniecie, drodzy Państwo, obraz, a myślę, że w przyszłości udamy się do środka, żeby Państwa zachęcić do odwiedzenia tej inwestycji.